Dobrze, więc siemanko, siemanko, ja jestem Emet i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj ponownie gra Wolfenstein, sami wiecie z którego roku. No i co? Nasz aktualny cel to tylko i wyłącznie fabryka konserw, więc co? Idziemy do fabryki. Dobra, ich nie będę zaczepiać. Kurde, głupio zrobiłem. Teraz nie wiem, czy na drabinę wlecę. O, dobrze, złapał się. A dobra, jednak chyba ich muszę zaczepić. A nie, tu mam iść. Nie, gdzie mi tu każe iść? A dobra. <laughs> Dobra. No nie, no wy, naprawdę. To czekajcie, szybkiego załatwimy na tym. Dobra, szybki załatwiony. <laughs> Dobra, gdzie jest ta fabryka konserw zaczarowana? A, no tak, tu przecież jest wejście, no. Bo mi się pomyliło z inną rzeczą. Dobra, tu jest wejście do fabryki konserw. Ładowarka. Wow, w kanałach jest ta fabryka, czy co? Jezu! Na wejściu trzęsienie ziemi? Dobra, no nie ma co, no, gramy. Boom, headshot. No. Co to było? Asasyn. Co to? Młotek? Nie, na asasyna młotek się nie nada. Jakieś złoto tutaj czy coś? To wezmę na asasyna. Kurde, o co to się zahaczyło? O co to się zahaczyło? No nie wierzę, taka głupia śmierć. Aż trochę mi wstyd, ale trudno. Dobra. Tu nie niszczymy to. Dobra, tak to załatwimy. Tu nic nie ma. Reload.
<laughs> O kurde. O. Czy tu coś mamy? Chyba nie. Czekaj, coś było F. A to nie wiem, czy to nie, na niewłączenie było. No, na łącze. <laughs> Kurde. Ale to tak się trzęsie ziemia non stop.
Is not looking for the unseen.
Tu coś mamy, nie?
The resistance has taken to shooting their fuel tanks. The explosion usually takes out anyone else close by. Now I know not to stand near anyone carrying a flamethrower.
Z drugiej strony cię wezmę. Jak podskoczył. Jezu! Coś się wali ta fabryka, czy co? Okej. Chodźmy więc dalej. Co jest? Ja nie wierzę! Miotacz ognia. Chcę go. Chodź tutaj, grubasie jeden. O, chyba go unicestwiłem. What the hell, miotacz ognia. Ale epicko. Co jest? <laughs> Jakąś truciznę włączyłem. Chyba wyłączę, bo ja sam pewnie od tego bym zginął. Jezu, ale dobra, pewnie za chwilę się dowiemy, co tak ziemią trzęsie. No tutaj amunicję mamy. <laughs> Tutaj gaz uwolniliśmy jakiś. Jezu! Asasyn. Dobra, nie wiem, po co do mnie wracał. A, tu jest taka maszynka, co tam mignęło coś. Dobra, udało się otworzyć. Ile tu tych asasynów jest? No kurde. No ej, tam jest złoto, ja je chcę. O. Blazkowicz, nie tnij. Kurde no. To trzęsienie troszkę mnie irytuje. A no właśnie, tutaj asasyn wybiegał. Czy to coś będzie? Słuchajcie, nie ma nic. Ładowarka. No nie. Tego mechanicznego słyszałem.
<laughs> Śmiesznie, śmiesznie. Taki koleś taki sobie biega i wali w ciebie ogniem potem. A tutaj chyba... A, tu miała być maszyna uniemożliwiająca włączenie włalu, ale chyba coś nie wyszło. No nie, granat na dół spadł. A nie, nie spadł. <laughs> Dobra, coś mi tutaj zacięło. Dobra, amunicję pozbierajmy. Co tutaj mamy? Złoto, amunicję, nic chyba więcej nie ma. Chodźmy. Boże. Chyba coraz bliżej tego trzęsienia jesteśmy, bo... Znaczy coraz bliżej celu, bo się bardziej trzęsie ekran. A może weźmy coś mocniejszego, czyli to. Udaj się do fabryki. A, dobra, czyli dopiero się udajemy do fabryki. Chwila, moment. Dobra. Coś na 3, 2, 1 się włącza. Kurde, no nie wiem, czy on dostał, czy nie. Dostał. Git. Git majonez. Jezu, co to było? Ten. Od tego działka takiego. Tu coś mamy chyba, nie? Ej no, chłopcze. Opancerzony. Chyba udało się. Ściany zniszczyli! Tak się da w tej grze? Gdzie jeszcze z dachu do mnie strzelają?
Dobra. Tutaj czy coś mamy tutaj może? Tu się coś... O, tutaj mamy coś. I nic więcej tu chyba nie ma. Kurde, ile tu wrogów jest. 3, 2, 1. Ja nie wierzę. Dokumenty. <laughs> Jaka twarz tu powstała. Dobrze. Młoteczek. Albo w sumie młotek niepotrzebny. Dobry doktorku. Myślałem, że dokumenty mi wyrzucił. Aj. Gdzieś ja spadłem. A tu coś ma... O, jest złoto akurat. W sumie nawet dobrze, że spadłem. O, zaraz shownę myselfa, ale najpierw trzeba tutaj pozwiedzać, proszę ciebie. Coś mamy? Chyba niezbyt już. Ja się chowam? Ja się chowam? Ej, czemu to nie siadło? Dobra, teraz siadło. Ja nie wierzę, ale to był wybuch. Dobra. No tak, przeładowywuję. Bo mogę przeładowywać, wy nie możecie. Dobra. Chyba wyeliminowani. Wow. A tutaj mamy kostiumy tych takich żołnierzy opancerzonych. O, złoto. Dobra. Tu już chyba nic więcej absolutnie nie ma. Tutaj coś chyba nie. No, chwilę oszczędzamy, bo już mało. O, akurat ładowarka. Na cichacza trzeba to zrobić. Dobra.
Co to było? Coś niebieskiego wyleciało. Jakaś ładowarka jest. Dobra. Tu coś między boksami, nie. Tutaj jakieś silniki. Jezu Chryste, co to są za rzeczy? Nie można wejść niestety. Co jest? Lampa. Czy jakieś gąsienice? W ogóle jakieś czołgi tu produkują. Dobra, tam za chwilę. Bo tu jest chyba wyłączenie tego. Ama nimi się zajmę później. Tu coś mamy może? Nie. Tu coś, ładowarka. Git. Dobra, teraz trzeba się... O Boże. O, strzelają do mnie jak do kaczek. Jak do kaczki, bo jestem w sumie jeden. Dawaj amunicję. A teraz wyłączmy to pole ochronne. Może w razie czego bazukę wezmę. Albo w sumie, po co? Co się może złego wydarzyć? O kurde, ty. Co to było? To się strzeliło. Co się dzieje? Dobra, to chyba to coś powodowało trzęsienie ziemi. Ja nie wierzę, co to jest.
Czołg. I tam jest sterujący. O, weź. O, i to chyba będzie trzeba zniszczyć tym czołgiem, bo wątpię, że bronią da się to zniszczyć. O! Da się tak zrobić. Ej, zestrzeliłem tego, co sterował tym czołgiem. I patrzcie, czołg już niegroźny. Ha. A czym on strzela w ogóle? Ej, on strzela tym czymś, zobaczcie, puste beczki. Już puste takie, ciekawa rzecz. Dobra. Hop, hop, hop. Użyj super broni. Użyję z chęcią. O! Ale fajnie! Dobra, ja muszę tego chyba użyć teraz, żeby to zestrzelić. Dobra, jedno. O, dobra, czołg się dymi. Jeszcze chwilę postrzelam do nich. Dobra, i już finalizujemy to. Już się pali i czołg wybuchł. Dobra. O, dokumenty. Są materiały. Jedno i to samo. No, już wyłączmy woal, bo już mi się powolutku kończy. Pusto. Pusto. Co to? Ej, duszki w wodzie pływają. Takie samotne, biedne, zamknięte. Dobrze, nie, gwiazdka mnie gdzieś indziej prowadzi. Aha. Okej, przy okazji coś wyłączyłem, ale to chyba dobrze. Ała. A po co to? O, złoto, no patrzcie. To jak teraz mam iść? Tutaj mnie prowadzi. A, tutaj. O, duszek. Operację na nim robią chyba. Dokumenty. Już mam 6. Wow. Ładowarka, oj tak.
Dobrze, chodźmy na dół. O, tu mam, widzę, zbiory amunicji. Mogę coś wziąć? Nie mogę. No dobrze, chodźmy. Co jest? O, dobra, cutsceneczka.
Finally, I get to meet the man who has caused us so much trouble. But I'll put a stop to that now.
Co to jest?
Like hell you will.
Co to jest?
You really don't understand, do you?
Jakaś iluzja to jest? Jaki typ? To jest iluzja jakaś. Blazkowicz jak zeskoczył na twarz.
You, of all people, should know you cannot trust what you see.
Oj tak. Co jest? Jakaś małpa, co jest? A, to coś gubi pancerz. A, ja muszę w to strzelać. Dobra, czaję już, o co chodzi tutaj. Jaka glizda. To nie jest ten generał Zeta? Ej, to się nie zniszczyło. Ała! Dobra. Co jest? Co to jest? Dobra, zabiłem. Ucieknij z fabryki konserw. Chętnie to zrobię, bo tu się wszystko rujnuje. Jak tu uciec? Halo. O, dobra, drzwi wybuchły. Dobra, uciekamy. O kurde. O kurde.
I managed to kill General Zeta. Somehow his exposure to the Black Sun energy made him more monster than man.
Tak, to był generał Zeta. O, dobra. Jak Blazkowicz ucieka. O, wiem, gdzie to jest. My tu byliśmy przecież.
No ja stąd pójdę, po prostu pójdę. Chyba tab, jaki mamy cel? Do kryjówki, tak? Wyjść do kryjówki kręgu. No i git, wrócimy do kryjówki kręgu. Przy okazji do sklepu wejdziemy, może jakieś nowe ulepszenia ciekawe. O kurde. Dobra.
Have you seen the spy?
Na górze są, ale to już trudno. O, do Jezu, dobra, ty. Na woal sobie trzeba ulepszyć, bo on naprawdę się za szybko wyczerpuje. Chyba tu mamy sklepik akurat, więc no.
Would you like to buy something?
No coś se kupię, wiadomo. Woal mogę ulepszyć, nie mogę jeszcze ulepszyć. Tarcza. Tutaj nie... Chyba tutaj wszystko mamy. Tutaj uzupełnienie amunicji tylko. Tak, mamy celownik taktyczny już do kupienia. Tutaj nic nie potrzebuję póki co. Ulepszona pompa paliwowa. Nie, to póki co nie ulepszam. Tutaj jeszcze... O, może to się przyda. Granat. O, będziemy mieli więcej tego miejsca na granaty. Dobra, ile to kosztuje? Wzmocnienie, może spowolnienie. No ja tutaj z wzmocnienia głównie korzystam, więc niech będzie wzmocnienie. Odblokował się drugi, dobra, to trzeba kupić, żeby odblokować drugi. Okej. Ole, celownik teraz mamy. Dobra, nadal się inaczej strzela. Co to było? Co to tak strzeliło? Gdzieś z góry. Ale już chyba go tam nie ma, bo tam coś na górze wybuchło, chyba się sam zestrzelił. Dzień dobry. Mogę z tobą pogadać? Mogę.
BJ, I've been looking everywhere for you. The man you released from that underground Nazi base was my brother. Thank you for saving his life. I don't know why Dr.
Ej, bo tu granat mi rzucają przecież.
Alexandrov is unfriendly toward you. Surely soon he will see you are an ally of the Golden Dawn.
No i dom ci zdemolowali, widziałeś, Ziutek, takie rzeczy.
Okej. I klikamy sobie F. I idziemy dalej. <laughs> Okej, to było fajne. Dobry.
Did you cause all this? Well done, my friend. You have the Nazis running scared. I'm waiting here a while. I'm no warrior. I'd be dead before I took two steps out there. I may see you later downtown. Good luck, BJ.
Dziękuję bardzo za powodzenia. Opa. Musiałem tylko drzwi zamknąć. Dobra, chodźmy na to tutaj gniazdo snajperskie. Może z góry kogoś ściągniemy. Już kubują do mnie.
I don't understand what the Nazis are up to. First, they started that massive dig. Now they're taking over the hospital and they're building something in the old church. I don't care anymore. We should just help them however we can so they'll get the hell out of here.
Dobra. Chyba wyeliminowałem większość. Ajajaj. Dobra, nie tak boleśnie spadłem. Nie no. Muszę kogoś spalić. Dwie jednostki tylko zużyłem i dwóch spaliłem. No z wami się nie bawię, bo wy używacie heatów, kodów, macie kody do tej gry. Doby. Gdzie mam iść? Tutaj, tutaj, dobrze. Gdzie? Tutaj, do Karoliny.
BJ, listen. You're doing well. Far better than I expected. So, maybe the impossible can happen. Maybe we can kick the Nazis out of Isenstadt. Live free again. But only if we keep it up. The Nazis are retaliating for the death of General Zeta by attacking this section of Isenstadt.
Tak, ten, którego zabiliśmy, to był generał Zeta.
We must move downtown. Take the sewers northwest, then once you're downtown, travel along the waterways. The Nazis shouldn't see you there.
Aha. Czyli teraz do centrum trzeba iść. Tak? Tak. Drzwi do centrum odblokowane. Fajnie. Dobra, to udamy się do centrum i tam myślę zakończymy odcinek. Dobra, więc chodźmy czym prędzej do centrum. Tutaj też początki gry.
Okej. Ja, tir się pali. Rower się przewrócił. <laughs> O kurde. O, to było dobre. Dobra, idziemy dalej. Tutaj do kanału. I tutaj są drzwi do centrum. Okej. No i tu już mamy punkt kontrolny, więc co? Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już w następnym, więc co? Na razie, papa i cześć.